Nie byliśmy tutaj pierwsi, nie będziemy tu ostatni, to boisko pamięta wiele. Jesteśmy częścią tej historii, każdy krok, każda chwila to nasz wspólny znak. Nasza pasja i determinacja pozostawią wieczny ślad. Hej! Biegniemy po trawie, słońce pali twarz. W sercu nosimy marzenia, każdy ma swój czas. Wierzymy w siebie, w drużynę, w ten cel. Każdy błąd to nauka, każdy mecz to nowy dzień. Nie byliśmy tutaj pierwsi, nie będziemy tu ostatni, to boisko pamięta wiele. Jesteśmy częścią tej historii, każdy krok, każda chwila to nasz wspólny znak. Nasza pasja i determinacja pozostawią wieczny ślad. Biegniemy po trawie, słońce pali twarz. W sercu nosimy marzenia, każdy ma swój czas. Wierzymy w siebie, w drużynę, w ten cel. Każdy błąd to nauka, każdy mecz to nowy dzień. Nie byliśmy tutaj pierwsi, nie będziemy tu ostatni, to boisko pamięta wiele. Jesteśmy częścią tej historii, każdy krok, każda chwila to nasz wspólny znak. Nasza pasja i determinacja pozostawią wieczny ślad. Hej! Hej! Tu gdzie kiedyś grali inni, teraz my stoimy. Z determinacją w oczach swoje sny tworzymy. Z przeszłości czerpiemy siłę, patrzymy w przyszłości i blask. W tych chwilach pełnych chwały słychać dopingu wrzask. Nie byliśmy tutaj pierwsi, nie będziemy tu ostatni, to boisko pamięta wiele. Jesteśmy częścią tej historii, każdy krok, każda chwila to nasz wspólny znak. Nasza pasja i determinacja pozostawią wieczny ślad. Hej! 75 lat, 75 lat, hej, hej. Metal ma 75 lat, 75 lat, 75 lat, hej, hej. Metal ma 75 lat. Hej. 75 lat, 75 lat, hej, hej. Metal ma 75 lat, 75 lat, 75 lat, hej, hej. Metal ma 75 lat. Nie byliśmy tutaj pierwsi, nie będziemy tu ostatni, to boisko pamięta wiele. Jesteśmy częścią tej historii, każdy krok, każda chwila to nasz wspólny znak. Nasza pasja i determinacja pozostawią wieczny ślad. Pozostawią wieczny ślad. Pozostawią wieczny ślad. Hej! 75 lat, 75 lat, hej, hej. Metal ma 75 lat.